Słuchajcie, są osoby, które nie potrafią okazywać swoich uczuć i są z natury zimne z różnych powodów i taka osoba, która później nagle zapałałaby jakimś uczuciem do kogoś, to ona zaczyna bombardować tę drugą osobę i popełnia wiele błędów. Zachowuje się tak jak pies na przykład po powrocie swojej panci, który no, sika ze szczęścia po sobą, czy też pisze wszystko, co mu ślina na język przyniesie, a tym samym może kogoś tam przytłoczyć tym wszystkim i może być nieodebrany zbytnio poważnie. Także tak jak mówię, no, są osoby, które nie potrafią wyrażać swoich uczuć i są z natury zimne i to później tak jakoś wychodzi dziwnie. I teraz najpierw, znaczy no właśnie, napisałem sobie, że najpierw robią, a później dopiero myślą i w tym przypadku tak to działa, bo nie zawsze trzeba wjeżdżać jakimś ciężkim działem, czy od razu stosować armaty, a czasami wystarczy, słuchajcie, najpierw zamiast wjeżdżać czołgiem, najpierw się przejść, zobaczyć, dopiero później zdecydować, czy trzeba używać czołgu. <clears throat> No i w tym przypadku takie osoby na przykład, które, tak jak powiedziałem, rzadko okazują swoje uczucia, to no, mają z tym problem wielki. I aha, no i piszą... Aha, zanim zacznę, słuchajcie, rżeć jak koń, to może zakończę ten wątek, ale jeszcze chciałem powiedzieć, że czasami po prostu wystarczy przyjść i zapytać, nie wiem, znaczy nie może nie zapytać, ale przyjść, podejść do tej osoby, do której tam coś człowiek czuje, powiedzmy, i powiedzieć, podać rękę i powiedzieć dzień dobry, a nie od razu zaczynać od... Teraz mi nic nie przychodzi właściwie jak na myśl, to jakieś porównanie, nie wiem, żeby tutaj nie być zbyt chaotycznym, a nie od razu, słuchajcie, no, a może powiem, <clears throat> czyli nie po prostu, przyjść po prostu, podać rękę i powiedzieć dzień dobry, a nie od razu przelizać rowa mariańskiego. I tyle.